We wanted a perfect future. And fuck, we got it.
Witam wszystkich serdecznie po raz kolejny na moim kanale, wasze zajebiste ciało PinGuiNPL z tej strony, kłaniam się nisko, po samego bliska. Yeah. Dokładnie, temat celowanie. Jest to bardzo, bardzo, bardzo moim zdaniem skomplikowany temat, ponieważ składa się to z bardzo, bardzo wielu rzeczy. Jest coś, że tak powiem tak, zacznijmy jedno po drugim, o inaczej. A więc najpierw trzeba w ogóle znaleźć swoją czułość. Później trzeba znaleźć, wiadomo, swoją ulubioną broń, którą potrafi się celować. W tym przypadku przykładowo polecałby się ICR, bo jest jednym z najbardziej precyzyjnych karabinów szturmowych, ale to, że tak powiem, innym razem. Później trzeba jeszcze jednak, że tak powiem, przy zabijaniu wrogów dwa aspekty do tego jeszcze zwrócić uwagę, czyli jak szybko jesteśmy w stanie naprawdę wycelować w tego przeciwnika i jak długo jesteśmy w stanie pozostać na nim, że tak powiem, naszym celownikiem. I to wszystko nie można, że tak powiem, tego wszystkiego ogarnąć, jeżeli nie znajdziemy swojej własnej ulubionej czułości. Jest to bardzo, bardzo ciężki temat z tego powodu, iż dla każdego inna czułość jest dobra. I tutaj nie można niestety za bardzo porównywać z starymi Call of Duty, ponieważ tam po prostu te czułości były w innych, że tak powiem, jednostkach liczone, czy jakby to przetłumaczyć. Dla przykładu Advanced Warfare miało najwyższą czułość, o ile się nie mylę, 20, a tutaj mamy 14, co robi bardzo dużą różnicę, tak? I dlatego ciężko to tak sobie przestawić. Wiadomo, że można sobie, że tak powiem, na początek spróbować. Jeżeli miałem z 20, miałem 10, to tutaj z 14 ustawię sobie 7, tak? Czyli w obydwu 50%. Jednak nie w 100% tak jest. Tutaj po prostu trochę w innym tempie z jednego na drugie zmieniają się tak jakby te prędkości i czym wyżej, tym bardziej drastyczne są te zmiany, że tak powiem. Na początku na tych dolnych czułościach aż tak mocno się nie zmienia ta czułość, powiedzmy z 2 na 3, jak z 18 na 19 powiedzmy, tak? A przynajmniej tak to się wydaje. Więc w jaki sposób znaleźć tą swoją czułość? Ja bym powiedział tak. Zacznijmy od prywata. Zróbcie sobie prywatny mecz, włączcie sobie pełno botów do waszej drużyny, włączcie mecz, w którym się dołączycie do tej drużyny, gdzie dużo, że tak powiem, macie ludzi po swojej stronie. Coś mi kot tam znowu odwala na korytarzu. W dupie tego mam, zaraz go zabijam. No, nieważne. W każdym razie odpalcie sobie jakąś, wybierzcie sobie jakąś broń, odpalcie sobie ten mecz, dołączcie do drużyny, gdzie są te boty.
I po prostu ustawcie sobie przykładowo na start czułość 10. I próbujcie najeżdżać, że tak powiem, waszym celownikiem na te boty i prowadzić celownikiem dosłownie tak, jak biegnie bot, tak? Czyli po prostu celować w niego cały czas, obojętnie gdzie i jak on się porusza. I wtedy zauważycie bardzo szybko, czy, że tak powiem, bardzo często wam się zdarza ten przypadek, że zbyt daleko celujecie, czyli po prostu już wybiegacie tak jakby przed bota tym celownikiem, czy po prostu nie nadganiacie nad tym botem, tak?
Captured the enemy flag.
I wtedy będziecie wiedzieć, aha, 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 tutaj zbyt często wyjeżdżam celownikiem za niego, nie daję rady go, że tak powiem, cały czas mieć na mojej muszce, na moim celowniku, tylko po prostu ciągle jestem szybszy niż on. Tutaj też bardzo dobre są przykładowo na mapie Nuketown te manekiny. Biegając sobie po prostu z lewej na prawo, obracając się, cokolwiek robiąc, jak najszybciej w takiego manekina wycelować. I też zauważycie bardzo szybko, że tak powiem, taki schemat, że albo kawałek za daleko celujecie, albo kawałek niewystarczająco daleko, że po prostu coś jest nie tak. Chcecie wycelować manekina, a jednak minimalnie obok. I wtedy widzicie, jeżeli celowałem obracając się z lewej na prawą i troszkę po prawej, że tak powiem, od tego manekina wycelowałem, to znaczy, że byłem troszeczkę za szybki, tak? I wtedy być może opłacałoby się zmniejszyć czułość. Moim zdaniem, co do Black Opsa 3, czym mniejsza czułość, tym lepsza. Oczywiście nie można przesadzać. Ja jak na razie w ogóle nie umiem znaleźć miłości co do tych wysokich czułości, przy czym w starszych Call of Duty grałem na wysokich czułościach, tak? Więc tutaj bardzo dużo się zmieniło. W przypadku Black Opsa trójki uwielbiam czułości przykładowo 5. Dlaczego mówię czułości, a nie czułość? Bo w Black Opsie 3 mamy do wyboru i pionową, i poziomą czułość. Jednak jak dla mnie nie robi to za bardzo sensu, bo jednak od czasu do czasu chcemy też strzelić powiedzmy w jakieś tam UAV na niebie lub po prostu biegając po ścianach lub skakając ogólnie. Często gęsto mamy tę sytuację, że musimy w dół wycelować w naszego przeciwnika. I dlatego ja lubię mieć, że tak powiem, taką samą czułość, abym w każdym kierunku dosłownie tak samo szybko się poruszał celownikiem, abym miał już, że tak powiem, to w krwi. Jednak jest dość sporo ludzi, którzy naprawdę lubią mieć przykładowo właśnie szybszą celność poziomo niż pionowo, bo sądzą po prostu tak często do góry i na dół nie celuję, jak na prawo i lewo, dlatego wolę, że tak powiem, żeby mi aż tak góra-dół ten celownik nie uciekał. Tutaj każdy musi znaleźć dla siebie. Jednak, że tak powiem, tak czy inaczej warto o tym wiedzieć, jak to w ogóle funkcjonuje, tak? Dokładnie. No i tak grając sobie z tymi botami, powróćmy do tego. Grając sobie z tymi botami, dochodzicie, że tak powiem, coraz niższej czułości i zauważacie, aha, Teraz mam inny problem. Teraz po prostu jak mi bot z prawej na lewej po ekranie biegnie, nie jestem w stanie wycelować z niego celownikiem tak, abym, że tak powiem, cały czas na nim był, tylko po prostu on mi ucieka. Tutaj musicie sami zdecydować, co wolicie. Wolicie naprawdę na każdą odległość, że tak powiem, przeciwnika gonić tym celownikiem, czy wolicie po prostu przez chwilę przestać celować, przy czym wtedy szybciej się obracamy niż celując, i wycelować jeszcze raz. Tutaj każdy musi to wytestować dla siebie, co dla niego lepiej funkcjonuje. Jednak według mnie tak czy inaczej, dla większości, że tak powiem, początkujących, to trzeba podkreślić, tak czy inaczej mniejsze czułości będą lepsze, czyli nawet i trójka według mnie, i nawet i czwórka, i piątkę przykładowo ja używam. Każdy coś dla siebie znajdzie. Powiem tak, od trójki do siódemki według mnie każdy coś dla siebie powinien znaleźć. Nie licząc tych takich, którzy po prostu bardzo mocno już są oswojeni z bardzo wysokimi czułościami i po prostu wiedzą od samego siebie już, aha, ja już grałem i w tym, i w tym, i w tym kodzie, zawsze na maksymalne czułości, więc tutaj też chcę mieć wszystko szybko. Tacy ludzie są, to nic w tym dziwnego, tak? Każdy po prostu lubi co innego, to podkreśliłem już na samym początku. Jednak dla większości wydaje mi się będzie tak między 3 a 7 znajdzie się ta najlepsza czułość. Mówię, po prostu bawić się, bawić się, bawić się, bawić się, aż dojdziecie, gdzie się dobrze czujecie. No i jeżeli znajdziecie taką czułość, gdzie się dobrze czujecie, to oczywiście odpalamy multika i patrzymy, jak ta sytuacja wygląda. Jeżeli nie chcecie sobie marnować statystyk na jakieś głupie testowanie czułości, to odpalcie sobie po prostu, że tak powiem, prywatny mecz z botami i zobaczcie, jak to wygląda. Jak sobie dajecie radę, jak często trafiacie. Jeżeli zauważcie znowu, aha, zbyt często wyjeżdżam za przeciwnika, to znowu troszkę zmniejszyć czułość. Jeżeli nie doganiacie ciągle celownika, macie częściej tą sytuację, to wtedy dodajecie trochę czułość i tak długo, aż po prostu powiecie, ok, z tą czułością dobrze się czuję. Tutaj ale trzeba podkreślić jedną bardzo ważną rzecz. Mianowicie, grajcie kilka minut każdą z tych czułości. Przeważnie jest tak, że jeżeli powiedzmy zaczęliśmy tą grę na czułości powiedzmy 7 i zmienimy obojętnie czy na 8, czy na 6, będzie nam się dziwnie grało i będziemy bardzo szybko chcieli zmienić tą czułość znowu z powrotem. Dajcie szansę tej czułości, pograjcie kilka minut i zauważycie, że po minucie, dwóch już zacznie grać się inaczej, już będzie lepiej, już będzie to lepiej funkcjonowało i być może właśnie będziecie lepiej trafiali niż wcześniej na tej czułości, którą myśleliście, że jest dla was dobra. I to jest, że tak powiem, w sumie to najważniejsze co do czułości. Nie można, mówię, powiedzieć tak, dla wszystkich czułość 4 będzie zajebista, bo jeden woli minimalnie szybciej, jeden woli trochę minimalnie wolniej. Zależy też to bardzo od tego, jak gramy. Jeżeli gramy na dłuższe odległości, czyli wolimy grać defensywnie, chodząc po headglitchach, patrząc na środek mapy, bla bla bla, lub jeżeli to wygląda to czułość inaczej niż jak gramy przykładowo ofensywnie, tak? Czyli raszujemy jak nie wiadomo co, to wiadomo, że odległości naszych przeciwników są też wtedy inne i inna czułość, że tak powiem, nam będzie odpowiadać. Tutaj jeszcze raz podkreślam, każdy musi wytestować to dla siebie i po prostu zwrócić uwagę, w jakich przypadkach on najczęściej się znajduje. I w takich przypadkach też testować tą czułość po prostu. Yo! To by było na tyle, co na sam temat czułości. Dużo więcej tutaj do powiedzenia nie ma. Ja, że tak powiem, chciałem to napomnieć, zanim zrobię następne odcinki, które będą miały bardziej do czynienia z tym, jak celować, jak uczyć się tego celowania i co zrobić, abym celował coraz szybciej, coraz lepiej, coraz precyzyjniej i żebym naprawdę większość moich naboi też naprawdę trafiał w przeciwnika, a nie strzelał po wszystkich ścianach, po wszystkich obrazach, po wszystkich, nie wiem, ptakach na powietrzu, ale nie w przeciwnika.
Losing C.
To będą następne odcinki, że tak powiem, co do serii samej w sobie, co do celowania, tak? Mówię, to nie jest rzecz, którą można w jednym odcinku powiedzieć, bo jest to naprawdę z kilku komponentów się to składa
Securing Alpha.
i po prostu trzeba się pobawić. Yo, to by było na temat samej czułości. Mówię, za tydzień powiedzmy lub za kilka dni będzie co do celowania samego w sobie. Yo, ja mam nadzieję, że tak czy inaczej w jakikolwiek sposób wam to pomogło, że was nie zanudziłem. Niektóre jak zawsze zdania trochę za bardzo rozgadowywuję, ale też mniejsza z tym.
Keep up the momentum.
Ja dziękuję za obejrzenie do końca, zapraszam jak zawsze do następnego razu. Pamiętajcie, że bis to pizda i na razie.
Losing A.
Yo, nara. No, dokładnie, dokładnie.
Enemy took Alpha.
Powiedziałem, że bis to pizda? Tak, ale powiem drugi raz, bis to pizda.
Securing Charlie.
Niu.
C secure. Hellstorm inbound.
Scout. KIA.
Securing A. Losing Bravo. All locations secured. Maintain current posture.